Siemanko, siemaneczko. Ciekaw jestem, jak wasze wrażenia po Far Cry'u 6, po pierwszych dwóch odcinkach. O, ja jadę w odwiedziny do mamy, ale zaraz wam coś pokażę. Kurde, nie uwierzycie. Nie uwierzycie. Mróz, mróz na szybach. Pierwsze skrobanie będzie na pewno dla jego. To wam mogę gwarantować. Popatrzcie na samochody za mną. Widzicie? <laughs> No kurna. Zaczęło się. Zaczęło się. Patrzcie. Idzie zima. Idzie zima. Ja też jestem nie bez przypadku w czapce. Także tak to teraz, słuchajcie, wygląda. Trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. I ciemno przede wszystkim. I ciemno. Także pozdrawiam was serdecznie. Dzisiaj jadę do mamy. Odwiedzinki. A potem, słuchajcie, wracamy na Suwałki i ogrywamy temat, ogrywamy temat, także jeszcze wrzucamy bunkry, no i już będziemy na zero z filmami. Trzeba będzie coś na bieżąco wrzucać. <coughs> No. Takie życie. Takie życie youtubera, coś takiego ktoś kiedyś śpiewał chyba, nie? <laughs> Ja, Jezus. Także pozdrawiam was serdecznie z samego, samego rana. Miłego, miłego poranku. Mam nadzieję, że u was jeszcze nie mrozi. No bo tu w Suwałkach to ewidentnie, ewidentnie przymroziło dzisiaj w nocy. Aż musiałem wam pokazać. No trzeba zmieniać kurtkę bez kitu. Trzeba zmieniać kurtkę na zimówkę. Nie na jesienną, tylko na zimówkę. No normalnie. Para leci z ust. Para buch, koła w ruch. Jak to się mówi. Ach, trzymajcie się. O, no zajebiście, że Polska wczoraj wygrała. 1-0. Wymęczyliśmy te 1-0. Bo ta Albania jest, kurde, mocna jest po prostu ta Albania. Nie jest taka słaba. Nam się bardzo ciężko grało wczoraj z Albanią. Tak uważam. Ale wytrzaskane 1-0. Z tego, co rozkminiam, mamy drugie miejsce i baraże. Ale jeszcze mamy mecz z Węgrami. Żeby to nie był mecz o wszystko. Będziemy musieli wygrać. Albo zremisować, żeby te drugie miejsce mieć. No, bo Albania gra z Anglią. I autobusy poranne, i jeden, i drugi. Tak to, kurde, tak wygląda poranek. Piździ? Złą kurtkę wziąłem. Naprawdę piździ. Dobra. Pozdrawiam was. Pewnie już będziecie wybudzeni, jak ja to wrzucę. Trzymajcie się.